Na obozach Skillsbox Camp najważniejsza jest po pierwsze kompleksowość treningu, po drugie budowanie świadomości zawodników, to jest dla nas bardzo ważne, a po trzecie wspaniała atmosfera dzięki kadrze, którą dobieramy, wszyscy wyjeżdżają stąd uśmiechnięci. Na każdym obozie Skillsbox Camp mamy psychologa sportu, trenera przygotowania motorycznego oraz szczegółowo dobieraną kadrę trenerską, aby popracować nad indywidualnymi umiejętnościami zawodników.
Zdajemy sobie sprawę, że w dzisiejszych czasach do gry na najwyższym poziomie nie wystarczą tylko i wyłącznie umiejętności stricte piłkarskie, dlatego u naszych zawodników staramy się tak naprawdę od najmłodszych lat rozwijać również umiejętności mentalne, w tym przede wszystkim budować ich świadomość dotyczącą regeneracji, odżywiania czy to nawodnienia, ale również budować ich pewność siebie, umiejętność efektywnej koncentracji czy kontrolę emocji. No i mamy nadzieję, że to zaprocentuje w przyszłości.
Największym wyzwaniem dla zawodników są ćwiczenia mobilizacji i ćwiczenia rozciągające. Są to podstawowe elementy treningowe, które wpływają na jakość wykonywania ćwiczeń.
Bardzo też ważnym dla nas elementem jest to, aby indywidualnie podchodzić do każdego z zawodników. Wiemy, że przyjeżdżają tutaj do nas, żeby dostać od nas jakiś feedback, do, żeby mogli dalej rozwijać się w swoich strukturach, w swoich akademiach. Dlatego też bardzo mocno podchodzimy do nich indywidualnie, bardzo często z nimi rozmawiamy na temat tego, nad czym powinni popracować, nad czym powinni się skupić.
Dzięki profesjonalnemu systemowi fotokomórek W T S E M jesteśmy w stanie badać zawodników z dokładnością co do tysięcznych sekundy, dzięki czemu stworzyliśmy swoją bazę wyników, w której możemy porównać się rocznikowo z wynikiem sportowym.
Ogólnie na obozach jest bardzo fajnie, nie ma za bardzo czasu na nudę. Ciągle mamy jakieś zajęcia, nie ma czasu na na przykład granie na telefonach, tylko ciągle są jakieś zajęcia typu z psychologiem bądź jakieś treningi. Jestem piąty raz i mi się wydaje, że dużo jakby mi to pomogło w dalszym rozwoju.
Byłem na czterech obozach, poprawiłem wszystko praktycznie. Wszystko lepiej wychodzi, gram coraz lepszą grupą. Najbardziej mi się podobają ćwiczenia rozluźniające mięśnie oraz ćwiczenia wzmacniające. Atmosfera jest super, wszyscy są mili.
Uważam, że ten obóz bardzo mi pomoże w następnym sezonie zagrać w lidze i strzelić jeszcze więcej bramek.
Chętnie bym jeździł na takie obozy częściej, ponieważ na tych obozach mogę się nauczyć dużo więcej.